Witajcie. Zazwyczaj, gdy kręcimy z Pawłem filmy, czekamy, aż wszystkie samochody przejadą. Dzisiaj nie ma takiej potrzeby, a nawet nie jest to możliwe, ponieważ znajdujemy się przy drodze krajowej numer czterdzieści trzy. Jest to Kłobuck, ulica Górnicza. Za mną Częstochowa, przede mną Krzepice. Droga bardzo ruchliwa, a to tutaj właśnie do sprzedaży mam dzisiaj działkę, działkę komercyjną, działkę produkcyjno-usługową o powierzchni szesnastu tysięcy metrów kwadratowych. Oferta oczywiście skierowana jest do wszystkich przedsiębiorców, tych z Kłobucka i tych z okolic, którzy chcieliby tutaj prowadzić swój biznes. Działka jest bardzo atrakcyjna, za chwilę Paweł pokaże Wam ją z lotu ptaka. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu ofertą, jeżeli chcecie tu coś budować, jest szerokie spektrum możliwości, zapraszam Was do kontaktu.